Cześć, ja jestem Damian Squiddy, a dzisiaj KTM 990. Zobaczymy, jak to jeździ. Póki co moje pierwsze wrażenie, ten bak. Boże, jaki on jest dziwny. Tutaj kanapa jest trochę kanciasta. Ale dziwnie idzie. Chodzi mi o to, że ten motocykl ciągnie dopiero jak przekroczymy 6000 obrotów. I to jest bardzo gwałtowne szarpnięcie. Nie podoba mi się, że to miga. Jakby zaraz miało wybuchnąć. Takie ostrzeżenie, halo, masz wysokie obroty, halo, zmień biegi. A tak kurde, przecież jestem w trybie sport. Czemu to mi miga? No nie powinno chyba, nie? O, teraz było to czuć. Mówię, zaczyna iść dopiero między, no tak 5,5 tysiąca obrotów. Zaczyna ten motocykl iść, tak gwałtowniej iść, agresywniej. Biegi ładnie wchodzą. O, mamy quick shifter włączony, sobie zaraz sprawdzimy. O, czekaj, to quick shifter. Okej, w dół ładnie. Wow, myślę, że przyzwyczaiłbym się do quick shiftera. Fajna zabawka. Niestety nie sprawdziłem, jak działał w MT-09, tego całego wrażenia i podjarania się motocyklem po prostu. No <laughs> zapomniałem o tym, że ma quick shifter. Tutaj jest. Ja pewnie i tak zaraz pewnie o nim zapomnę, bo nigdy nie jeździłem z quick shifterem, więc ciężko mi się teraz nagle przestawić, żeby z niego korzystać tak no cały czas. No ale zobaczymy. Jakoś, kurde, mam jakieś duże zgrzyty. <laughs> Pozdro dla chłopaków z zgrzytu. Mam zgrzyty, bo tak trochę dziwnie mi on chodzi. Trochę sztywno jakby na tym motocyklu się jedzie. Nie ma takiej płynności fajnej. Na MT-09 było tak, wiesz, tak się płynęło. Uuu. Ła! Palucha dostałem! No, na MT-09 się płynęło. Tutaj tego płynięcia takiego nie ma. Tu jest sztywniej. Lusterka bardzo wibracje łapią. Widzę rozmazany obraz w lusterku. Bardzo łapią wibracje. Jakbym zamontował telefon, no tutaj nie wiem, ciężko i nie ma też owiewki. Myślę, że by łapał nieźle wibracje, nie? Patrząc po samych tych lusterkach. Ja w swojej Yamaszce czy w MT-09 tego nie zauważyłem, żeby tak wyłapywała wibracje, no lusterka. No wszystko rozmazane, nie? Jadąc nie widzę tablicy rejestracyjnej, a zwykle ją widzę, więc to już o czymś świadczy. Fakt jest ta agresja, tylko szkoda, że na trochę wyższych obrotach. Mamy tutaj dwa cylindry. Jest podobnie jak w MT-07. No zobaczmy, jak on pójdzie tak z trzech, z dwóch. Siedzie nic. Dobra, zwolnimy sobie. Dobra, mamy 3000. O, szarpie. Szarpie i to grubo, bo aż do 4,5. Ciężko się wciska te kierunkowskazy.
Jak wciskam tutaj, nie? Jest ciężki wcisk. Nie czuć tutaj wagi, jak się tak jedzie, ale no taka sztywniara trochę. Takie pierwsze wrażenia mojego KTM-a to wygląda dziwnie ten bak. No <laughs> po prostu straszny jest ten bak. Jak są te delfiny z takimi tymi głowami. Chyba ktoś się inspirował. Jest wysoko, aczkolwiek wysokość jest podobna jak do MT-09. W MT-07 jest trochę niżej, to fakt. Sztywno, topornie i agresywnie. W trzech słowach, jakbym miał teraz podsumować takie pierwsze wrażenia po 20 minutach jazdy. Szkoda, że nie ma tej płynności i z dołu tak ładnie nie bierze. Nie bez powodu tutaj pan, jak zapytałem go o różnicę, o podobieństwo do MT-09, nie chciał tego robić, bo różnic jest aż nadto. Totalnie różne motocykle. Pan tutaj fajnie zaznaczył, że de facto tych motocykli się nie porównuje, ale Z900 z MT-09 już porównywać jakby można. O, teraz było, ale teraz z jedynki na dwójkę zmieniłem, ale to strasznie pociągnęło. Ale nie? Jak w górę zmieniam na quick shifterze, to jest takie pchnięcie jakby motocykl, jakby, nie wiem jak to wytłumaczyć, takie dziwne, <clears throat> jak pchnięcie, no. <laughs> Wracając do tematu, jeszcze chcę zobaczyć, czy... O! Tego nie ma, jak zmieniam biegi ze sprzęgłem, więc to ewidentnie problem quick shiftera. To quick shifter tak strzela. To mi się podoba, fajne, przezroczyste. Muszę też sobie taki zrobić. Zobaczmy, co tu mamy jeszcze. Tak może się przyjrzyjmy. Bike info. Ok. Search. Trip info. Ok, nic ciekawego. Settings. Favorite customer. Until language. Hit demo mode. I to wszystko? Gryzie mi się ten motocykl, no o, i miga ten wyświetlacz, jak przekraczasz te 5. Po co to mryga? Ja od razu na to patrzę i mam w głowie, o, coś popsułem? Powinienem biegi zmienić, czy co? Halo, o co chodzi? Tym bardziej, że jestem w trybie sport. Za tryb performance, gdzie możemy sobie więcej poustawiać, trzeba w ogóle dopłacić. Jestem ciekaw ile. I najważniejsze moje pytanie, dlaczego kupuję motocykl, chciałbym mieć w pełni funkcjonalny, a nie dokupywać opcję, gdzie po prostu podłączą pod komputer i mi ją włączą. Tryb demo tylko na 1000 km, żeby można było przetestować. Kupujesz motocykl z przebiegiem 0. Trzeba go dotrzeć. 1000 km. Nie użyjesz pełnej mocy. Nie będziesz miał jak przetestować tryb performance. Halo, KTM, dlaczego tak robicie? To nie ma sensu. <laughs> Dokładnie, to nie ma sensu, tym bardziej, że dodatkowe opcje swoje kosztują. Za sam motocykl z 2024 roku trzeba zapłacić 70 319 zł. Dla porównania Yamaha MT-09 2024 i Kawasaki Z900 kosztują 4990 zł. 20 tysięcy różnicy, a macie dużo lepszy sprzęt. Za dodatkowe opcje do KTM-a, typu lepszy soft do Quickshiftera, Performance Mode, Track Mode, możliwość liczenia czasu na torze, Launch Control i inne jakieś bajery, trzeba dopłacić 4441 zł i 84 grosze. Oczywiście można wziąć mniejsze pakiety, jak nie potrzebujemy wszystkiego, ale i tak jest to dla mnie jakaś bezsensowna abstrakcja. Z takich ciekawostek dodam, że sam Akrap do 990 kosztuje 5894 zł. Szczerze? Nie bez powodu KTM obecnie zmaga się z problemami i zwalnia masowo ludzi z fabryk. A jak oddacie KTM na serwis w ASO, to może się okazać, że za niektóre części, jak będzie trzeba je zamówić, będziecie czekać nawet 6 miesięcy. Taki mają problem z dostępnością. Ale wiadomo, o tym już nikt nie powie wam przed zakupem. Twarde zawieszenie. Bardzo sportowe zawieszenie w sumie chyba. Ciekawe, czy to przez ten tryb sport. No dobra, zobaczmy. Pyk, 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 pyk. Sport, street, range. Dobra, street. Close start. Ok. Ok, teraz idzie płynniej. Nie jest tak agresywny. Ok, no dobra. Tryb sport możemy używać, jak chcemy dodawać gazu i chcemy, żeby nam wyrywało ręce. Przy czym trzeba zaznaczyć, że trzeba cały czas motocykl trzymać na wysokich obrotach. Nie możesz sobie trzymać go nisko. Po prostu nie. Tu oddaje tą moc dużo fajniej. Łagodniej przede wszystkim. Z dołu pewnie i tak nie pójdzie. A od 6 i tak szarpie. <laughs> Motocyklu, czemu nie oddajesz mocy liniowo? Jest nagle... Tom, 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 tom. Jest dalej te szarpnięcie, które mi się strasznie nie podoba, od 6000. Trzymasz manetkę równo, nie? Żebyście sobie wyobrazili. Trzymasz manetkę, mam trzeci bieg. Trzymasz manetkę równo, mamy, zbijmy trochę do tych czterech. I teraz tak. Dodaję, trzymam równo i jest pociągnięcie na koło. To jest takie, tego typu szarpnięcie. Jedziemy prosto, manetka, 6000. Pup! Jest pociągnięcie. Coś czuję, że zaraz z tego pięknego słoneczka zrobi się tamta ulewa, nie? Co zrobić? Trzeba jechać! <laughs> Szarpie, quick shifter szarpie.
Chcę zmieniać płynnie biegi, zmieniaj sam. Mówię, cały czas brakuje mi tej płynności. Będę to powtarzał chyba kilka razy jeszcze. Kierownica sztywno, zawieszenie sztywno. Za bardzo pozycja pochylona do przodu. Na nakedzie wolałbym trochę się wyprostować bardziej. Tutaj, w tym miejscu jest też coś kanciastego, co się w uda wbija. Też mało przyjemne. Fajne stopki są. Mają fajne ząbki i fajnie się noga haczy. Tu mam ten sam problem z lusterkami co w MT-09, mianowicie za blisko. Powinny być lekko wysunięte. Może wystarczy, wiecie, przesunąć, ustawić. Czy czuję się bezpiecznie na tym motocyklu? W sumie tak. Jakby nie patrzeć, czuję się bezpiecznie. Nie robi jakichś nieprzewidzianych rzeczy ten motocykl. Oddaje to, co, no, tak jak jedziesz. To znaczy to samo, co zaznaczałem wcześniej. To nie jest profesjonalna recenzja. Po prostu porównuję ten motocykl do innych, którymi jeździłem. Zobaczymy jak promień skrętu. Jest przyzwoicie. Tutaj sobie stanę z boku. Mam coś jeszcze nagram. Trochę dziwnie. Mówię, to mi się najbardziej nie podoba. Nie? To. <laughs> To. To mi się najbardziej nie podoba. To jest dziwne. Tylna kanapa może nawet by była wygodna dla kogoś. <laughs> Strasznie płaska. Tutaj ten kąt, jak widać, to się wbija w nogę, nie? Tu masz udo, tu masz nogę. Niewyprofilowane fajnie, tu jest słabo. Trochę za szeroka kanapa, mogłaby być w tym miejscu może trochę węższa. To też jest fajne, jest fajny, fajny kąt. Można dupę oprzeć, jak się trochę szybciej jedzie. Wydech do wymiany, słabizna straszna. Tu mi się nie podoba ten prześwit. Zobaczcie, ile można całą nogę włożyć. Przydałby się jakiś łuk, może byłoby trochę fajniej. <laughs> KTM. Ja wiem, że chcecie robić coś lepszego niż cyklopy, ale no robić takie robale. Teraz zobaczmy, jak działa tempomat. Pyk, dodajemy gazu. Wyłączył się? Nie wyłączył się. O, teraz się wyłączył. O, teraz się wyłączył. Teraz jak dodałem gazu i zbiję, to się nie wyłączył. Teraz też się nie wyłączył.
O, teraz się wyłączył. Przewiduję, że to jest jakiś błąd systemu. <laughs> Tak chyba nie powinno być, jak się nie wyłącza domyślnie, jak dodaję gazu kilkukrotnie, to się nie powinien wyłączyć, ale jak szarpię tą manetką gazem, to się wyłącza. Ciekawe. Jestem bardzo ciekaw, czy to jest błąd, czy nie. Bardzo wieje na tym motocyklu. On tutaj nie ma żadnej ochrony. W MT-07 przynajmniej moim, jak mam tą taką małą owieweczkę, ona nawet daje radę. W MT-09 profil tej czachy jest też fajnie zrobiony. Przemyśleli to, bo jest na tyle opływowe, że coś tam też ten wiatr wyłapuje i nie wieje w ciebie wszystko, nie? Tutaj jest tak zrobiony ten przód, że tu nie ma co cię złapać wiatru. Uuu, ciemno. <laughs> Ale wyłapuje ten motocykl, naprawdę. A jestem ciekaw, jakby było, jakbym się czuł, gdybym tutaj wjechał R1. Czy by było podobnie. Nawet najmniejsza dziurka i boli. Wow, wow, wow. Żartuję, aż takie jajka nie zabolały. Ale był zgrzyt. Stolec. Jechaliśmy do stolca. Włączyłem sobie tempomat. O. Co? Body control. Body control unit. Co ty mi tu mówisz? Dobra. Się zatrzymamy. Co, że coś odpadło? Body. Nie wiem. Dziwne sygnały mi ten motocykl sprzedaje.
Zgooglowałem ten błąd i jedyne, co się dowiedziałem, to to, że taki błąd nie powinien występować, a jeśli już wystąpił, od razu powinniśmy udać się do serwisu i oddać motocykl na gwarancji. Na szczęście błąd sam zniknął po ponownym włączeniu motocykla. Ale prawda jest taka, że nie próbowałem ponownie włączać tempomatu, który ewidentnie wcześniej wywołał ten błąd. Wadliwa nówka? Większy problem? Czy może błahostka? Nie wiem.
A gdzie jest poziom paliwa? Mam tylko zasięg napisany, że 107. Nie widzę żadnych kresek, widzę tylko zasięg. Chyba że to białe to jest zasięg paliwa?
Może nie tyle co zasięg, ale tak, to jest poziom paliwa.
Zabawa jest na tym motocyklu, trzeba przyznać. Tylko ta sztywność kierownicy, ta sztywność zawieszenia, brak nawigacji w porównaniu do MT-09, w której nowej jest. Quick Shifter, który szarpie, jak zmieniamy biegi, no to zbyt dużo ma takich minusów jak dla typowego szaraka dla mnie. Ja polecajki nie daję na ten motocykl. Ale fajną trasę znalazłem na przyszłość. Zobaczycie częściej tą trasę, bo to jest dobra trasa do testowania właśnie tego zawieszenia.
Pozdro ziomek. Sorry, że bez lewej, ale startowałem, ruszałem, sprzęgło trzymałem. A my już wracamy. Motocykl oddamy i raczej więcej na niego nie wsiadamy. <laughs> Nie, no po prostu nie jest to motocykl dla mnie. Widziałem fajne rzeczy. Nie wiem, czy akurat to była 990, ale jak jeden ziomek, gdzieś tam go obserwuję, driftuje KTM-em. I myślałem, że to będzie taki fajny sprzęt z potencjałem. No, tego potencjału tu nie widzę. Nie każdym motocyklem będzie mi się dobrze jeździło. Nie każdy motocykl mogę wam w jakiś sposób polecić. Przynajmniej te, które gdzieś tam jeszcze może mi wpadną w ręce. Zawsze wam szczerze powiem, czy polecam, czy nie polecam i jakie są moje odczucia. No generalnie o to w tym chodzi. To są tylko i wyłącznie moje odczucia. Zaraz tutaj mogą się zlecieć fani KTM-a i będą mieli całkiem inne odczucia i może im się podobać. No, ktoś musi kupować ten motocykl. Jestem ciekaw, czy to jest tylko moja opinia, czy właściciel KTM w jakiś sposób naprostuje, czy powie swoją opinię o tym motocyklu. Dwa cylindry ten motocykl ma, w ogóle go nie słychać. Tutaj czuć te 120 koni, że jak trzymamy go faktycznie wysoko i chcemy przycisnąć, no to on przyciśnie. Szkoda, że na tych niskich partiach tak dobrze sobie nie radzi jak na wysokich. No i ten nieliniowy skok mi się strasznie nie podoba. Skok mocy od 6000 obrotów. Myślę, że ten motocykl mógłby faktycznie wyciągnąć taki potencjał z siebie na torze. Gdybym cały czas go trzymać wysoko. Wtedy jest szansa, nieduża, że ten motocykl ma potencjał. Na miasto, moim zdaniem, słabizna, strasznie. Aczkolwiek, znając życie, customowa mapa, hamownia, wyprostować to i myślę, że to by był całkiem inny motocykl, dużo przyjemniejszy przede wszystkim. Ciężki materiał, nie lubię źle mówić o motocyklach, <laughs> ale nie będę was okłamywał. Jak coś mam do powiedzenia, co jest złe w motocyklu, to po prostu to powiem. No nie wiem, co mam o nim myśleć. O Jezu! Jakbym chciał jechać na baku, to to wystające coś wbija ci się w brzuch. Każda osoba z jakimś <laughs> brzuszkiem będzie miała problem. To jest strasznie ostra ta krawędź. Strasznie ostra. Dla niektórych pewnie fajnie wygląda, ciekawie, agresywnie, jakby chciała cię urządlić. No to ona żądli cię kilka razy. Najpierw uda cię żądli, bo są źle wyprofilowane siedzenia. Potem cię żądli za każdym razem, jak przekraczasz 6000 obrotów. Potem cię żądli na każdym wyboju, każdej dziurce malutkiej, którą musisz wjechać. I co jeszcze, gdzie jeszcze będzie cię żądlił ten motocykl? Quick Shifter będzie cię żądlił, jak będziesz chciał zmieniać biegi. Jeśli myślicie o tym motocyklu w kategoriach, czy jest agresywny i czy żądli? Żądli. <laughs> Czemu nagle deszcz zaczął padać? Akurat na powrocie. Przez cały czas nic nie padało, a teraz pada. Dobra, ale mogę w końcu przetestować kurtkę, jeśli chodzi i spodnie. O, wodoodporność. O Jezu, kałuża.
Dobra, buty nie są wodoodporne, buty nie są wodoodporne, <laughs> buty nie są wodoodporne. <laughs> Nalała mi się woda. Dobra, zatankowałem do pełna. Pokazuje mi, że mam zasięgu 230 km. Ciekawe. O Jezu. O tych w warunkach spartańskich czy innych upałach, deszczach, nieważne. Dla was, moi widzowie, zawsze zrobię dobry test. Dużo jest pytań odnośnie regulacji. Tu pan widać nie chciał ze mną rozmawiać za bardzo. Nie tak jak w Yamaszce, że mi wszystko poopowiadał. No nie miał ochoty do rozmowy, albo się nie znał. Tego nie wiem. Może miał gorszy dzień. Tego też nie wiem. O, patrzcie, jak w ogóle ten. Jaka linia jest ten, widzicie? Pluje jadem! <laughs> Ten motocykl pluje jadem! Gdybym wrócił chociaż 10 minut szybciej, to by mnie deszcz nie złapał, aczkolwiek potem musiałbym jechać swoim i pewnie i tak bym zmógł. No nic, czego się nie robi dla was, widzowie, to wszystko dla was, więc mam nadzieję, że wam się podobało, dzięki i do zobaczenia do następnego niara! A ja sobie postoję na światłach. Pomoknę sobie sam w samotności. Zostawcie chociaż łapkę w górę za to, że musiałem tak się poświęcić dla was.
Jeśli obejrzałeś ten film do końca, zostaw komentarz ututututu, a ja zabieram się za montaż kolejnego filmu dla Was.
Pada sobie deszczyk równo, raz na trawkę, raz na... Dokończcie sami.